Marta Kosiorek, ITVLowicz, witam serdecznie w kolejnym odcinku naszego programu. Już dzisiaj przedstawimy Państwu relacje z trzecich wojewódzkich dożynek i z 16. Biesiady Łowickiej 2015, która odbyła się 30 sierpnia w skansenie w Maurzycach. Cała impreza rozpoczęła się uroczystym korowodem dożynkowym. Następnie odbyła się również uroczysta msza święta, a potem występy zespołów folklorystycznych, rozrywkowych, kabarety, rozstrzygnięcia konkursów, wręczenia nagród, orderów. Ale co ja będę dłużej Państwu mówić, zapraszam serdecznie do obejrzenia relacji.
Òd czasów, chtërnëch nicht nie pòmnie, òsedlił nas na ti zemi Bóg. Z rosą ją pracy pot ògromny i òrôł ją praòjców pług. Nad wszëtczé skarbë droższô òna, przëdzelił nóm jã swiãti ład. To zemia nasza, hej rodzonô, gdzes jinny pùdzem szëkac w swiat.
Przyniesione zostały wieńce, bo dziś dożynki, dziś dziękczynienie za tegoroczne plony. Dziękczynienie Panu Bogu i dziękczynienie tym wszystkim, którzy podjęli ten trud zebrania owoców ziemi.
Stoi chatka, dach mo złoty, ceko już przytulnie. Dzisiaj ślub nas, jutro żeńcy, na łan wyjdą wspólnie. W piękne kwiaty ustroimy, biały chleb szczęśliwi. Ziemia nas wykarmi, ziemia nas wysywi.
Dziękuję za ten bochen chleba z tegorocznych plonów. Obiecuję, że będę go dzielił sprawiedliwie, tak aby nikomu nie zabrakło.
Jest ze mną Milita Nikonorow, projektantka mody, która dzisiaj prezentowała swoje stroje zainspirowane folklorem. Witaj.
Witaj serdecznie, dzień dobry.
Powiedz mi, skąd taka fascynacja, inspiracja folklorem u ciebie w twoich strojach?
Inspiracja wynika stąd, że bardzo, bardzo dawno temu, kiedy byłam małą dziewczynką, mój dziadek opowiadał mi o pewnej ekscentrycznej cioci, która zapoczątkowała malarstwo zalipiańskie. W zasadzie może nie zapoczątkowała, ona je wypromowała na całym świecie, ona wiele zrobiła dla wsi Zalipie. I tak całe życie marzyłam o tym, żeby kiedyś, kiedy nadejdzie ten moment, żebym mogła zrobić sama coś inspirowanego tym, co wcześniej dokonały osoby, które tam po prostu malują, malarki zalipiańskie. No i to była ta chwila. Chciałam pokazać, że polska moda może też się opierać na inspiracji od nas, z naszych wsi, z naszych miast, że nie musimy się koniecznie inspirować tym, co jest ze Stanów Zjednoczonych, co robią ludzie gdzieś na świecie, którzy się inspirują zazwyczaj swoją kulturą, a my to podchwytujemy. Chciałam, żeby pokazać ludziom, że my się możemy inspirować swoją kulturą. To dokładnie to, co wy robicie u siebie. Macie swoje łowickie stroje, pokazujecie, szczycicie się nimi. Chciałam, żeby Polska się inspirowała i szczyciła tym, co mamy u siebie.
Powiedz mi jeszcze, jak wrażenia po pokazie mody w naszych łowickich stronach?
Jestem przeszczęśliwa, publiczność fantastyczna. Powiem szczerze, że bardzo dawno już nie byłam w tak optymistycznym miejscu, w takim, że naprawdę dziewczyny aż chciały wyjść już na ten wybieg, chciały się pokazać. Zresztą robiłyśmy zdjęcia gdzieniegdzie tutaj w skansenie. No, ludzie są fantastyczni, bardzo, bardzo zostałyśmy ciepło przyjęte i myślę, że jeżeli kiedyś jeszcze zostaniemy zaproszeni, to z następną kolekcją też do Was przyjedziemy.